Dzień dobry, witamy wszystkich z biblioteki filii numer dziewięć w Połtawie w Ukrainie. Dziś chcemy przedstawić bibliotekę do, e, dla naszych polskich przyjaciół i opowiedzieć o naszej pracy i o najpopularniejszych ukraińskich autorach. E, nasza biblioteka jest przeznaczona przede wszystkim dla dzieci, e, jednak też mamy e, wielki segment użytkowników wśród młodzieży i dorosłych. Zapraszam do pokoju abonamentowego. Jak widać, zrealizowaliśmy zasadę wolnego dostępu do książek. W tej części obsługujemy uczniów szkół podstawowych i przedszkolaków, jak ta dziewczynka też teraz. Możemy również polecić Wam najpopularniejszych naszych ukraińskich pisarzy dla dzieci. Wśród autorów dla dzieci są Aleksander Dermański, Wsewolod Nestajko, Iwan Andrusiak i też Wołodymyr Rutkiwski. A do najpopularniejszych polskich pisarzy w naszej filii należą Grzegorz Kasdepke i Małgorzata Strękowska-Zaremba. Pokażę te książeczki o Filipku i też o detektywie. Um, A w tej części mamy abonament dla uczniów gimnazjów i liceów, także dla dorosłych. No jak mówimy, to e, starsza i środkowa szkoła. E, I najpopularniejszymi ukraińskimi autorami dla nastolatków e, jest, e, są Oksana Rusiewska, Wołodymyr Rutkiwski, Natalia Szczerba, nasza połtawska pisarka Tatiana Ruban, też Olena Ryszko, Serhij Grydin i Aleksander Gawrosz. Też mamy ulubionych polskich pisarzy, to Barbara Kosmowska, Agnieszka Tyszka, Joanna Jagiełło, Małgorzata Gutowska-Adamczyk i Małgorzata Karolina Piekarska. I e, dorośli czytelnicy e, lubią powieści takich e, autorów jak na przykład e, Dara Kornij, jak e, Wasyl Szklar, e, albo też e, Nadia Humeniuk. E, także mamy takich znanych pisarzy jak e, Andrzej Kokotiucha, e, takie powieści detektywistyczne i e, technotrillery e, Max Kidruk. I też proza, poezja Serhij Żadan i Jurij Andruchowicz. No a teraz zapraszamy wszystkich do naszej czytelni. Zaraz tutaj lekcje online dla dzieci, szkolne lekcje, a przed wojną tu gromadzili się duże grupy dzieci. Dzieci i dorosłe tutaj nie tylko czytają, a także komunikują się, korzystają się z internetu, z Wi-Fi i mamy też tutaj dużo nowych książek ciekawych dla dzieci o różnej tematyce i także mamy tutaj czasopisma i magazyny dla dzieci, dla dorosłych, dla nastolatków. Też mamy tutaj takie gry, tako, takie piłkarzyki i mamy wiele gier planszowych. I też w tej czytelni organizujemy święta różne, różne zajęcia, różne spotkania z pisarzami, warsztaty i tak dalej. I ja zapraszam wszystkich jeszcze dalej, jeszcze jeden pokój następny. Chodźmy.
Давай всіх книжки покладемо.
Chodźmy szybciej. Do побачення. A tutaj jest nasz następny pokój. Ten pokój został przebudowany z pomieszczenia do przechowywania książek. To kreatywna przestrzeń Bizon, a to też ten bizonczyk, amerykański przyjaciel naszych europejskich żubrów, naszego polskiego i ukraińskiego żubra. I jeśli mówiąc o tej przestrzeni, to aby jej wyposażyć, to wygraliśmy projekt i przeprowadziliśmy akcję fundraisingową. I dzięki temu kupiliśmy meble, kupiliśmy gry i e, całe pomieszczenie jest wyposażone w takim stylu ekologicznym. Proszę zobaczyć. I też mamy tutaj różne książki o naturze, o przyrodzie. I kolekcje trochę mamy takie. Na przykład to taka malutka kolekcja skał. Też mamy trochę kolekcji gleby. Tak. No i kolekcję nasion. Proszę. I też mamy taki e, zielnik niewielki. Oto proszę tam.
I tutaj jest las namalowany na ścianie naszej. Ochotnicy nam namalowali przed dwa lata temu. I też mamy taką półkę w formie drzewa. I taki ciekawy też namiot dla dzieci. O, tak będzie lepiej. I drodzy przyjaciele, jak widać, nasza biblioteka to nie tylko miejsce udzielania informacji, ale także centrum rodzinnego wypoczynku. I mamy nadzieję, że dalej w Połtawie wszystko będzie dobrze i będzie wszystko ok. Pozdrowienia wszystkim naszym czytelnikom i bibliotek- bibliotekarzom z Polski, szczególnie z Węgłowic, z Katowic, z Lublina, z Piły. Dziękuję za uwagę. Pa, pa!